Wiem. Wiem, że odchudzanie nie jest proste. Wiem. I byłam tam milion razy. Pamiętam dokładnie te momenty, kiedy wchodziłam na wagę i mówiłam: no way, dlaczego znowu, dlaczego? Dlaczego te pół kilo mi weszło, chociaż jestem na diecie, chociaż już naprawdę przeważam wszystko, przeliczam, ćwiczę i znam indeksy glikemiczne na pamięć. Właściwie wszystkich rzeczy. I ja wciąż tam na dole patrzę i nie jest tak, jak powinno być. Nie dopinam się w moich dżinsach. Dlaczego, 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 dlaczego? Wiem. Wiem, co czujesz. Wiem, bo też tam byłam. Wiem. I zbudowałam dla Ciebie dietę umysłu. Właśnie dla takich osób, które już mają mur, które już mają ścianę, bo którym się wydaje, że po prostu nigdy nie schudną. To nie jest prawda. Schudniesz wtedy, jak wykonasz oprócz wszystkich tych rzeczy ogólnie polecanych, wykonasz jeszcze jedno. Dietę umysłu. Zapraszam Cię serdecznie do mojego programu, gdzie prowadzę Cię za rękę i pokazuję 14 powodów i pokazuję, co z nimi zrobić, żeby Twoja waga mogła Ci pokazać to, co chcesz. Żeby te cyferki, które tam się znajdują, były takie zadowalające Ciebie. Zapraszam pięknie.